Temat lekcji: rozmieszczenie ludności w Polsce. Cele lekcji. Będzie, skoro o rozmieszczeniu ludności, przypomnimy sobie, jak się liczy gęstość zaludnienia, jaka jest gęstość zaludnienia w Polsce, gdzie będą te miejsca, gdzie ludzi w Polsce mieszka najwięcej, a gdzie najmniej, oraz o czynnikach wpływających na rozmieszczenie ludności Polski. Dzisiejszy temat wykorzystuję też do tego, żeby w ogóle o czynnikach wpływających na rozmieszczenie ludności przypomnieć, więc kilka rzeczy też dołożę przygotowujących do matury. Zaczynamy. I to właśnie pierwsza z nich. Skoro mówię dzisiaj o rozmieszczeniu ludności, to chcę, żeby wszystko nam wróciło do nas, co się uczyliśmy w poprzednich latach, bo jesteśmy coraz bliżej matury. Pierwsze pytanie, czy Polska jest ekumeną, subekumeną czy anekumeną? Przypominamy sobie te trzy pojęcia. Cały teren Polski jest zamieszkały w różnym stopniu, o czym będę zaraz mówiła, ale nie ma <clears throat> takich miejsc, które by były anekumeną niezamieszkane lub subekumeną zamieszkane okresowo lub tylko wykorzystywane gospodarczo. W punkcie pierwszym zatem zapiszcie, że Polska jest ekumeną, obszarem zamieszkałym i wykorzystywanym gospodarczo. Gęstość zaludnienia to liczba osób przypadająca na kilometr kwadratowy. Pamiętajcie o jednostce, która zawsze musi się pojawić, jeżeli będziecie liczyć, zapisywać gęstość zaludnienia. Gęstość zaludnienia dla świata wynosi 49 osób na kilometr kwadratowy. Patrząc po skali barw, widzimy, że Polska będzie ponad przeciętną tej wartości, ponieważ są kraje o bardzo dużej powierzchni, no, które tą gęstość zaludnienia z automatu będą miały niższą. Na tle Europy już zajmujemy miejsce, powiedziałabym, w środku stawki. Będą kraje o małych powierzchniach znowu, które będą miały bardzo wysoką gęstość zaludnienia, no i kraje większe, które tą gęstość zaludnienia będą miały mniejszą. No i przyglądamy się wreszcie Polsce i <clears throat> szukam pierwszej prawidłowości w rozmieszczeniu, jaki dalibyśmy tutaj wniosek, gdyby trzeba było podać do tej mapy. Widzę w Polsce miejsca, gdzie ta gęstość zaludnienia jest niższa <clears throat> oraz miejsca, gdzie gęstość zaludnienia jest zdecydowanie większa. Zatem pierwsze stwierdzenie będzie takie dosyć ogólne. Rozmieszczenie ludności w Polsce nie jest równomierne Największe zagęszczenie występuje na południu, a najmniejsze w części północno-wschodniej i północno-zachodniej. Przepiszcie proszę ten wniosek.
Policzmy teraz gęstość zaludnienia dla Polski. Właściwie to powinniście być przygotowani na to, żeby taką gęstość zaludnienia policzyć bez podawania danych, bo i powierzchnię, i ludność Polski chciałabym, żebyście znali na pamięć. Kto z Was pamięta wzór, niech zatrzyma film i spróbuje policzyć. Gęstość zaludnienia. Liczba osób przez powierzchnię danego kraju. I jak zwykle przypominam, jedną liczbę mamy w tysiącach, drugą w milionach. Polecam zapisanie pełnych liczb, żeby nam nigdzie te zera nie pouciekały. Po podzieleniu liczby ludności polskiej 38 milionów przez 312 tysięcy kilometrów kwadratowych otrzymujemy gęstość zaludnienia Polski 123 osoby na kilometr kwadratowy. Różnie ta gęstość zaludnienia przedstawia się w województwach. Zapiszemy sobie teraz z mapy z roku 2015. Te wartości gęstości nie zmieniają się tak bardzo w każdym roku, żebyśmy musieli aktualizować mapy, więc zapiszemy województwa sobie z najwyższą gęstością zaludnienia i tu zdecydowanie miejsce pierwsze ma województwo śląskie, 371 osób na kilometr kwadratowy, województwo małopolskie 221 osób na kilometr kwadratowy, śląskie i małopolskie. A województwa z najniższą gęstością zaludnienia 59 osób na kilometr kwadratowy województwo warmińsko-mazurskie i podlaskie, także 59 osób na kilometr kwadratowy. Na przestrzeni lat, nie tych ostatnich, tylko od połowy wieku XX widzimy, że gęstość zaludnienia wzrosła. Teraz wraz ze spadkiem liczby ludności odrobinie będą te wartości niższe, ale niezauważalne to będą różnice. I punkt piąty, czynniki wpływające na rozmieszczenie ludności. Zanim przejdę do Polski, to w ogóle przypomnijmy sobie czynniki.
Więc wydzielaliśmy czynniki przyrodnicze i przypominam, jak o tym opowiadałam. Ludzie będą osiedlać się w tych miejscach, gdzie będzie korzystny klimat, ukształtowanie terenu, dostęp do wody, czy te miejsca są w pobliżu wody, czy oddalone, gleby na tym zdjęciu, surowce, bardzo ważny czynnik oraz czynniki pozaprzyrodnicze, które mogą być społeczne, ekonomiczne i historyczne, jak stopień rozwoju gospodarczego, prześladowania, dostęp do pracy, czynniki historyczne, transport. No i teraz przypominając sobie te czynniki, możemy popatrzeć na poszczególne sytuacje w Polsce. No i zaznaczyłam strzałkami czerwonymi, tam gdzie ludzi jest troszeczkę mniejsza gęstość zaludnienia niż w Polsce południowej na przykład. I chciałabym, żebyście potrafili dobrać jakiś czynnik. Ja na razie opowiem, za chwilę będzie notatka i zapiszemy. Mam województwo lubuskie, które właściwie w całości ma taką niższą gęstość zaludnienia. Tu możemy uzasadniać to dużą lesistością tego województwa. Mam Polskę Północną, w której występują pojezierza, jest duża jeziorność, więc to utrudnia zakładanie dużych miast. Mogę też tu mówić o czynnikach historycznych, nawet o zaborach, o wysiedlaniu ludzi z tych miejsc. I jeszcze jedna czerwona strzałka to województwo lubelskie, które w otoczeniu ma wyższe gęstości zaludnienia, a tu taki rejon chwilowo mniejszej gęstości i przyczyną tutaj są żyzne gleby. I z jednej strony ludzie chętnie osiedlają się tam, gdzie są żyzne gleby, ale zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj dużych miast, no bo zakładanie miast na żyznych glebach jest niemożliwe, więc będzie to niższa gęstość zaludnienia niż w przypadku zurbanizowanych terenów. Będę miała duże miasta, gdzie będę tłumaczyła wysoką gęstość zaludnienia dostępem do pracy, inwestycjami zagranicznymi, rozwojem tych miast. I będę miała też miasta, które są zbudowane na istnieniu surowców. I tutaj nasze województwo z największą gęstością zaludnienia zdecydowanie będzie właśnie miało tą przyczynę. Na Śląsku mieszka tyle ludzi, ponieważ mamy tutaj surowce mineralne i miasta były zakładane właśnie w tych miejscach.
Zatem wybierając z czynników rozmieszczenia ludności, zauważam w Polsce wpływ czynników przyrodniczych, ukształtowania terenu, i tu opowiadałam Wam o pojezierzach lub też o najwyższych partiach gór. Możemy dopowiedzieć, że tam nie będzie też bardzo wysokiej gęstości. Zauważamy w glebach, i tu mówiłam o województwie lubuskim, lesistości, czyli tych glebach słabszych, jeżeli porasta je las, oraz o dobrych glebach województwa lubelskiego. I na koniec o surowcach, i tu zawsze najlepszym przykładem będzie województwo śląskie. Wpływ czynników pozaprzyrodniczych, przede wszystkim miejsca pracy i mamy gęstość zaludnienia w dużych aglomeracjach oraz czynniki historyczne, wpływ zaborów, zmiany granic. Też w Polsce widać pewną taką prawidłowość, że przy granicy wschodniej i zachodniej bezpośrednio przy granicach nie mamy dużych miast, co też jest efektem trudnej historii naszego kraju. I ostatni punkt, on się bardzo mało tyczy Polski, ale jak mówię o rozmieszczeniu ludności, to chcę, żebyście pamiętali jeszcze o tych słowach. Przy rozmieszczaniu ludności możemy też mówić o barierach osadnictwa. Tak jak powiedziałam, akurat w Polsce nie ma żadnej bariery, ale przypomnijmy sobie chociaż ich nazwy. Mogę mieć barierę wodną, no to logiczne, że w Polsce nie występuje, mamy dostęp do wody. Mogę mieć barierę termiczną, za gorąco albo za zimno. Mogę mieć barierę wysokościową, grawitacyjną inaczej. No i tu faktycznie może najwyższe partie Tatr mogłabym zaliczyć do takiej bariery i mogę mieć barierę świetlną w tych miejscach, gdzie występują noce polarne. One też nas nie obowiązują, ale w skali całego świata musicie o nich pamiętać. Z dzisiejszej lekcji najważniejsze obliczanie gęstości zaludnienia i potrafić mi wyjaśniać, jakie czynniki wpływają na rozmieszczenie ludności Polski. Dziękuję.